Cześć!
Owe! Tak po rzymsku.
<laughs> Ave!
Haha.
Ave Cezar, ja jestem Legvan.
A ja mistrzu, że tak można powiedzieć.
<laughs>
Ale bardzo mi się podoba, że można się razem rozstawiać. To wprowadza naprawdę fajne możliwości.
No, możemy przemieszać armię. Biorąc pod uwagę, że ja mam, wiesz...
Ja tak właśnie brałem ten. Pod względem indywidualnym. Dobra, to ty z prawej, ja z lewej i będzie dobrze.
No, klasycznie.
Jak na razie.
Później się jakieś opracuje zaawansowane techniki i taktyki wykorzystania tego, że się rozstawiamy razem.
<laughs> Dokładnie. A to niebieskie coś to amunicja.
Peltaści.
Mhm.
Mhm.
Ostatnio mieli kurde amunicję moi legioniści, a nie chcieli niczym rzucać. To mi się nie podobało.
No, tak... Jest tu kilka takich rzeczy, które wymagają zastanowienia. Ustawiasz ich w linię taką? Legionistów? To nie jest Napoleon, ej!
No chłopie, ja się nie znam.
Oni się poruszają w takich czworobokach.
<laughs> Wierzę, no wiem. Dobra, ale tak to mnie oflankują czy coś tam.
Ale ogólnie powiem
Grałem trochę w Shoguna, to już dawno temu.
ci, że zarąbiste jest to, że jednostki mają swoją masę rzeczywistą taką i po prostu wiesz, w Romie jedynce albo w jakiejkolwiek innej grze Total War, gdzie miałeś falangę ustawioną, ustawiałeś falangę i ktoś się w ciebie wbijał i to w ogóle nie miało żadnego efektu na swojej falandze, tak? Nie wywierało. A tutaj, no a tutaj po prostu tak ci rozpycha wszystko, wow, to jest zarąbiste po prostu, zarąbiste.
No nie miało prawa się przebić.
O, jeszcze mam dwie jednostki, zapomniałem o nich. W ogóle królewscy peltaści, gdzie peltaści to są jednostki takie stricte dystansowe, miotacze. Tutaj oni są jednostką do walki wręcz dla Macedończyków. Jako jedna chyba z dwóch albo z trzech jednostek <laughs> tylko do walki wręcz takich zwykłych.
To dziwne, bo nawet w Romie jedynce była ten do walki na dystans.
No tutaj też mam...
Dobra, rozpoczynamy bitwę.
Rozpoczynamy.
Czy nie?
Ja jestem gotów.
Dobra.
Tutaj też mam ten peltastów, którzy są do walki na dystans miotaczami i są jeszcze peltaści królewscy, którzy mają zbroje i tarcze i miecze.
A ja teraz zobaczyłem, że gladiatorzy mają amunicję i ciekawi mnie czym rzucają.
<laughs> Tarczami.
Sieciami, trójząbami. <laughs>
Hełmami rzucają po prostu.
Tak w ogóle zobaczyłem też, że berserkerzy w Germanii czy tam w Galii mają tarczę. Zatkało mnie.
No w ogóle ci berserkerzy to jest chyba taka podstawowa jednostka dla ten. O, glicze graficzne. Czemu tekstury się nie wczytują?
Nie wiem.
Kurde.
No ja na szczęście nie mam. Na razie jest dobrze, jeśli chodzi o FPS-y.
FPS-y to ja mam tutaj wzorowo nawet.
Zobaczymy, jak będzie w trakcie bitwy.
Ogólnie gra... Ludzie narzekają, że gra jest źle zoptymalizowana. Ja mam kartę graficzną, która jest dwa modele nad minimalnymi wymaganiami i gra chodzi mi płynnie na moich customowych ustawieniach. Troszkę mniej płynnie chodziła na ekstremalnych, które są ekstremalne, <laughs> jak sama nazwa wskazuje. O, proszę, rozstawili się.
Uuu, jak do przodu.
Tak dziwacznie, no.
Jedziemy go pierwszego.
Dobra. Tylko jak teraz poruszyć jednostkami, to jest problem. Ja nie wiem, jak poruszyć jednostkami.
Ej, co jest? Zgrupowałem ich, a oni nie chcą tak jakby współpracować.
No właśnie, to jest problem. Oni nie...
Nie! <laughs>
Ale wiesz, co można robić? Można przytrzymywać po prostu strzałkę do przodu i wtedy idą do przodu twoje jednostki.
Aha, czyli stara dobra. Strzałka do przodu samą?
No.
Wow, ale zrobili. O, idzie szybko nawet.
No.
W Napoleonie idzie super wolno, w Shogunie trochę szybciej, a teraz już w ogóle to jest zapierdala.
Także, no w sumie to jest do przesuwania jednostek tylko do przodu, tak? Bo tutaj nie ma jak w Napoleonie wymiany ognia po kroczku. Tylko chodzi o to, żeby przesunąć swój szyk w przód.
Ale nie, no w Napoleonie też się tak tylko używało.
O rany, ale
Dobra, zobaczmy, co oni tu w ogóle mają. Lekka kawaleria jakaś miotająca.
te glicze graficzne są szpetne.
Mam nadzieję, że nie będzie tak jak w Romie uciekania.
No miejmy nadzieję. Ja pierdziut, weź, zobaczysz sobie później, jak to wygląda u mnie, to jest masakra. <laughs> Mam takie wielkie, czarne prostokąty.
Ciekawe, czy ma jakichś łuczników. Procarze, procarze, procarze. A nie, tu łucznicy i pikinierzy z przodu.
A ty masz łuczników? Ja nie patrzyłem w ogóle na twoją armię.
Nie, mam legionistów samych. Ale oni też rzucają jakieś tam dzidy to.
No, zostawiłem dwie jednostki z tyłu. Ups.
O, to co uwielbiam w Total Warach, czyli jednostki się ustawiają jak chcą. Ta jest jakoś z lewej, ta z prawej, ta znowu z lewej.
<laughs>
Jakby nie mogło tak samo jak na liście.
No, przeciągasz ten i się rozkładają po prostu po chińsku.
Dobra. Ja to już atakuję.
Dawaj!
O, mam laga jakiegoś.
Rush Army. O, u mnie też lag.
A. Ej, ale jest lag.
No jest lag. Nic się nie rusza.
O, dobra, jest.
O, rusza się, już się rusza. W ogóle zobacz, jak jednostki się wolno poruszają, bo gra zwalnia do najwolniejszego gracza. Tak jakby w slow motion się poruszali. O, i przyspieszyli nagle. Uff. Dziko.
Tak jest zawsze. Dobra, trzeba tutaj ogarniać atak. Glory for Rome, czy coś tam.
For glory!
Ruszaj dupska.
Makedon. Ale zauważyłem też, że jednostki się szybko męczą, więc ja będę moimi jednostkami tak starał się oszczędnie, bez biegania, na początku przynajmniej. Szczególnie te ciężkie jednostki.
Ja to tam zawsze do przodu. <laughs> Co jest?
Charge!
Klikam prawym dwa razy i nie chcę atakować.
Ja pierdzielę, ale ci legioniści mają wielkie tarcze.
O, w końcu, dobra.
Ty to widzisz? Zrób sobie zooma, o w mordę.
Nie wiem, teraz ja muszę uważać, żeby <laughs> ogarniać, żeby mi się nie zaatakowali. O, już mają jakieś tutaj. Atakować ich. To co to jest?
Charge! Co tam jest na górze?
Bardzo lekka piechota miotająca. O, jakieś najemnicy. Koni to czy?
Najemni łucznicy kreteńscy. Oni są nie, to są mocni łucznicy, wiesz? Trzeba się ich pozbyć. To są jedni z lepszych łuczników.
<laughs> No to już w nich jadę, ej. Ale tu jest jakiś bóg.
To jedź.
Klikam prawym raz, dwa razy prawym i coś słabo.
No, lepiej kliknąć raz i R po prostu.
Idzie.
Ja tak staram się robić zawsze.
Ci biegną tak wolno? A zaraz mnie chyba zaatakuje od tyłu. A.
Co to są? Łucznicy, łucznicy, a z tyłu?
Bardzo ciężka piechota do walki w zwarciu. To ale głośno tupią, jak się zrobi zooma.
Bardzo ciężka piechota, matko jedyna.
No legioniści ogromne tarcze. Zobaczymy, jaki będzie wynik. No widzę, że chyba wygrywam. Moich jest więcej. Więc to legioniści, a nie tam jacyś Kartagińczycy z pustyni.
<laughs> Jakieś cieniasy kartagińskie.
Ojej, tu jest ciężka kawaleria do walki w zwarciu. Ła, szybko, szybko, pretorianie, pretorianie! Moi pretorianie, ja tu ich chcę pretorianów, proszę. O cholera, jeszcze średnia piechota z włóczniami. Tutaj trzeba pomóc. A tych trzeba wycofać.
Wiesz, co jest śmieszne?
O, tutaj wygrałem.
Jednostki do walki dystansowej, ale miotające, a nie strzelające, mogą sobie podpalać swoje włócznie do miotania. Mogą mieć płonące pociski.
A, też to widziałem.
That's funny.
<laughs> Też się zastanowiłem, kurde, płonące włócznie. <laughs> Ojej, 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 ojej.
Lol. Jak to działa?
Robię wbieg włóczników.
Oj, oj, tam twoje jednostki padają. Chcesz pomocy? Idę ci z pomocą.
Padają?
No.
Ej, to nie fair, przecież jestem Rzymianem. Rzymianinem.
No tak, ale właśnie mówiłem, Rzymianie nie powinni walczyć w rozciągniętych szykach.
Jakim prawem?
No i nie powinni wpadać w falangę od frontu. Nic nie powinno <laughs> wpadać w falangę od frontu.
No ale jak ja mam to zrobić nie w falangę od frontu, jak tu jest tylko od frontu?
Trzeba flankować i poruszyć się kwadratami w sumie, bo Rzymianie się poruszali, wiesz, w prostokątach, a nie w takich długich liniach.
O, jedna, w ogóle jednostka Legionu mi została z tyłu. Jaki to bezsens. Ale to byli moi opancerzeni legioniści.
Dobra, ściana tarcz. I atak, panowie, atak.
Dobra, to ty musisz to wygrać, bo ja jestem nowym. <laughs> Ja to mogę w Napoleona.
<laughs>
A nie tam.
Napoleona, łatwo jest Napoleona, tutaj trzeba kombinować. Dobra, łucznicy
Gdzie moja kawaleria, się pytam.
i szermierze
Tu już się biję. To jest mnóstwo włóczników, mi się to nie podoba.
hoplici. Dobra, starajmy się zniszczyć tych hoplitów, którzy tu przemaszerowują tuż obok mnie. Szybkie przeładowanie.
Ja tutaj spróbuję jakoś na tyły moimi lansjerami się dostać.
Dobra.
O, pretorianami może wjadę w sam środek jego formacji i to coś to zrobi.
Kawaleria jest tutaj miażdżąca po prostu, to jest zarąbiste. Używaj kawalerii, polecam. Kawaleria, polecam. Leszek Pukowski.
O, wróciły mi się jednostki. Super wieści. Rzucę ich do walki na szermierzy w Kirysach. Ej, oni tu mają włócznie na tym, ja myślałem, że to są triarii, a to się okazuje, że kawaleria mi tutaj walczyła cały czas. Z jego włócznikami. Ciężka kawaleria do walki. O rany. No przerąbane.
O, będzie szarża w falangę.
Co to jest? Co to jest?
Steady man.
O, tu są jacyś łucznicy odsłonieni, to ich sobie pojadę. O, i tu jest szansa zaatakowania falangi od boku.
To oni jacyś tacy ciężcy są, kurde. Mają biegać, a nie biegają. To jest za szarża, ja się w ogóle pytam.
Gdzież jest mój generał? Mój generał niech sobie tu podbiegnie. O, pięknie.
Szarża z górki.
Tylko nie wiem, po co wpadasz tymi jednostkami w plecy mojej falangi.
Ale pewnie to nic nie da. Sorry.
Nie, to znaczy, to nie szkodzi, nie? Tylko jakbyś wpadł od boku, to po prostu zadalibyśmy większe straty, bo tak to oni stoją po prostu za mną.
O, to jest generał.
Tam jest generał? Ej, tu jest generał!
No walczy z moimi triari, zaatakuję go od tyłu. O, tymi też zaatakuję, może mi się uda. To już moi gladiatorzy OP wygrywają. To jest, dajcie mi gladiatorów.
Ej, tu jest wrogi generał. Wrogi generał jest przy moich jednostkach z włóczniami.
A to nie twój?
Nie, tam jest wrogi, mój jest za mną.
Nie, no wrogi, rzeczywiście. Ale, no bo obaj jesteśmy Macedończykami.
<laughs>
<laughs> To go jedź. O, a tu jakaś mała piechota.
Tak, tylko moje jednostki nie chcą się ruszyć.
To wyjście na Kartagińczyk, ale jakieś te starcia takie mało dynamiczne się wydają. Nie uważasz?
Bardzo wolno pracuje gra, wiesz, przez to, że ktoś ma po prostu słaby komputer. <laughs>
No to też jest taka opcja.
Jego generał właśnie szarżuje w moją ustawioną falangę.
Ja tam w miarę mam płynnie.
Matko boska.
Ja szarżuję mu w tyłek, ale czy to przyniesie jakieś efekty, to nie wiem. O, wygrywam! Moja lekka piechota wygrywa z jego ciężką. Znaczy kawaleria. No to w ogóle zaprzecza prawom fizyki.
<laughs>
Ale dobra, mi się to podoba. W takim razie.
Lekka piechota rzymska, wiesz, OP.
O, jego generał jest w otoczeniu, także super. Powoli pada. Tak samo moja kawaleria.
O, wygląda to, że jego jednostka generalska padła. Nie wiem, czemu nie było żadnej informacji na ten temat. Ale jestem zadowolony z tego, że padła.
Może sam generał nie zginął. Ale powinno być przynajmniej, że ucieka czy coś.
Może. Tak, no właśnie zniknęła cała flaga jednostki, więc powinna być jakaś informacja. Ale trudno.
Ej, jakim cudem wygrałem? Jestem OP. <laughs>
O, nice.
O, generał bym sobie podesłał. Dobra. Czas na jakąś fajną szarżę w tyłek.
No, tam jeszcze z tyłu są te jednostki dystansowe jakieś.
Tylko że oni nie za bardzo są w walce, to nie chcę atakować, bo w takim razie mogą się obronić. O, ale zniknęła ikonka jego generała, bo był taki orzeł.
Mhm.
Znaczy, że go zabiłem chyba.
No chyba tak, tylko nie wiem, czemu gra nie informuje. Dobra, mnie to obstrzeliwuje tymi swoimi procerzami.
Pewny siebie wróg atakuje od tyłu. No to bardzo fajnie, że są pewni. Dobra, trzeba jechać jego łuczników. Oho, wysyła swoją kawalerię. Zobaczmy, co to jest. Bardzo ciężka kawaleria szturmowa. Uuu, no to dupa.
W ogóle używałeś mapy taktycznej? Przytrzymując tab?
Nie, ale to jest niepotrzebne.
Ale fajnie, fajnie wygląda.
O, wygraliśmy. Dobra, trzeba atakować go od flanki teraz, tego Macedończyka.
Tak, ja idę od frontu, ty ciśnij flankę.
O, przechwyci moją kawalerię. A to. Ale dobra, jedna go zatrzyma, a reszta poleci w łuczników.
A, też mnie zatrzyma, dobra. No, w końcu to Will, mój wychowany.
O, jego procarze biegną w walkę wręcz z moją jednostką ciężkiej piechoty elitarnej. Z dwoma chevronami upgrade'ów. Powodzenia.
Choć w sumie to może wyślę. O, są triari, dobra, to triari niech pomogą z kawalerią. Też są jacyś? Gdzie oni są? A, oni biegną.
W sumie tu można ten, tutaj... Kawaleria ogólnie jest według mnie OP i ona będzie znerfiona niedługo.
Wilk.
Ponieważ oni tak cisną i właśnie można nimi robić wszystko.
No, kawaleria jest wszędzie OP, także to... <laughs> Nie wiem, czy to zmienią. Na przykład w Napoleonie, jak ktoś umie grać kawalerią, to sobie poradzi bez problemu, jak nawet ma straszną przepaść w piechocie. No to ciężko jest odróżnić, kurde, od kawalerii zaraz. Kawaleria ma jakieś takie pół na pół, a piechota ma całe czarne.
Ja mam tylko jedną jednostkę kawaleryjską i to mój generał, więc w sumie nie wiem, jak <laughs> wygląda.
Jakby... Ej, moi pretorianie przegrywają. A to się coś wróciło, czy co?
W którym miejscu twoje pretorianie przegrywają? Tam na dalekiej lewej, tak?
No tam, gdzie jest ta kupa, gdzie jest jeszcze Kartagińczyk.
Na dalekiej lewej flance?
No, a tam jest coś twojego, czy nie?
Ja w ogóle nie obserwowałem tego, szczerze mówiąc.
Nie, tam są sami wrogowie.
Tak, tam są sami wrogowie i dwie twoje jednostki.
To trzeba chyba szybko trzeba pocisnąć Macedończyka i pójść zajmiemy się tamtymi.
Mhm. I tam się tym zająć, no.
Dobra, ale tutaj wygraliśmy z tą lewą flanką. Pokonaliśmy jego kawalerię. Ja wycofam swoją i gdzieś zaatakuję nią. No i a wy gdzie lecicie? Tutaj. Już, już, raz, dwa. A ty swojego generała daleko zapuściłeś. <laughs>
No, mój generał jest OP. Ci mówię.
Gdzie jest tam?
Dobra.
Dobra.
Piękne szarże prosto w falangę.
No to jeszcze wróg jest, ojej, ojej. Odwal się wrogu.
Ty wrogu. Wrogi wrogu.
Kill em all. Dobra, to we w tych. Oni pewnie mają ten tryb uciekania, gdzie pieprz rośnie.
No. Prawdopodobnie.
I trzeba kawalerią.
Dobra. Muszę wysłać moje jednostki. Wyłączymy im falangę. I zrobimy tutaj takiego jakiegoś hammer. Albo nie, ruszę najpierw ci z pomocą, a później zrobimy hammer and anvil strike. O ile coś jeszcze zostanie z jednostek przeciwnika, bo widzę, że tutaj one padają jak muchy.
Ja spróbuję generałem może podawać sytuację. Zaraz on ma zastraszanie. O, to jest fajne. Duszy uniemożliwia jednostce używanie umiejętności. Myślałem, że im morale obniży. Okrzyk bojowy.
<laughs>
Po prostu obniży morale przeciwników. No. I tyle.
No, to lubię.
Dobra, trzeba coś tam ich zatrzymać, a moja kawaleria niech się rusza. Ruszać dupy, panowie.
Dobra, ja tu się pozbyłem przeciwnika praktycznie u siebie. Zostały tylko jednostki dystansowe.
No ja też go tam przechwytuję.
Dobra, ostatnie szarże potężnej kawalerii. Gladiatorzy pewnie. Ja też głupio, że nie ma na tej liście kart ile ich jest, tylko jest kurde jakiś głupi pasek procentowy.
Tak, no niestety. Trzeba najechać na jednostkę, żeby zobaczyć, ile ich jest. W sumie nie wiesz, czy tracisz jednostki, czy nie tracisz jednostek.
On dostałem jakiś bonus.
Dobra, kto tu jeszcze jest do zabicia?
Dobra. Okrzyk bojowy, żryjcie to. Co jest?
Is there anyone more to kill?
No krzycz!
Masz okrzyk bojowy?
Ej! O, jest. A to jest głupie, że to działa tylko na jedną jednostkę.
A, jeszcze tam.
Bez sensu.
No, lepsze są według mnie, bo masz trzy typy generała, wiesz?
Weź, użyj tej swojej tej koty z lewej. No wiem, widziałem to. Tam z lewej masz piechotę taką nieruszaną, to użyj.
Już, ruszam.
Ciekawe co z moją kawalerią. O, ale tutaj do wybijania ludów jest. Hu, hu, hu. O, wszystko potało. Nagle. Wygraliśmy! Jej, jesteśmy super. Nie ma obciachu.
Whee!
<laughs>
Uff, uff, nie przegraliśmy. Patrz, już uciekają. Tylko jedna moja jednostka tam jest, już wszyscy uciekają. O, tam zgubiłem.
Jakieś doły są. Lol.
Doły?
A, bo mi Will powiedział, że kupi sobie jakieś te <laughs> obronne cośki. Jakieś wale tu są, które wyglądają jak zapory przeciwczołgowe.
O! Win!
Żądza krwi, odblokowano osiągnięcie.
Ja też odblokowałem.
Jej.
Hurra! Wiesz co?
Zapiszę sobie powtórkę.
Właśnie później jak będziesz sobie odtwarzał, to sprawdź, czy działa ci system powtórek.
1.
Ale to kończymy chyba ten mecz.
No.
Był z wami Legvan.
I mistrzu.
Whee! Trzymajcie się i cześć. Buziaczki.